Eee, Bam! Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi kochani widzowie, zaczynamy. Co? Co to kurwa było? Co? <laughs> Co? C'est pon, c'est pon, jeżeli popon. O Jezus, nie mam. C'est pon, c'est pon, jeżeli popon. Idę sobie zapalę po tej grze. Bo już mnie to zdrażniło trochę. Jezu, o, je, o Jezu, o Jezu, Jezus, kim ja gram? Matko. C'est pon, c'est pon, jeżeli popon. Ja jej nawet nie widziałem. O kurwa mać! Ja jej nie widziałem. O! C'est pon, c'est pon, jeżeli popon. Sami robią mumbu dumbu.
Ten seconds remaining. Five seconds left. Op four has yet to locate a bomb.
Zajebiście. C'est pon, c'est pon, jeżeli popon. No nie tak czysto, jedź, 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 jedź! O ku...
What the fuck? Ty, zabiłem typa, ale wybuchłem.
Mówiłem, przepłyńmy dołem.
Słuchaj, słuchaj, gracz ty zabił gracza jakiegoś tam.
Ja. C'est pon, c'est pon, jeżeli popon.
Shot at him. That was
Calls, guys, calls.
Uh, okay, one is cigar.
it's cigar, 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 cigar.
Cigar.
That's like
A bomb has been located by Op four.
One A window.
it's his ping.
No.
That's why I didn't headshot him.
He's in, he's in, he's in. A window.
He's jumping, jumping, jumping.
One friendly remaining.
Good luck, dude.
Okay.
Nice.
Op last stop standing.
Nice!
That's black now.
He was skylight. Unknown. You don't know. We can call your entire bar.
Yeah, you can just wait there.
Oh, fuck, sorry.
Okay, nice try, dude.
Fuck.
Oh, nice. Uh, fuck.
Ajajajajaj.
Nice try.
Nice try.
You should have stopped.
<laughs> C'est pon, c'est pon, joli popon. <laughs> O kurwa.
Tam był jeszcze jeden.
Ace!
Say what?
Podwieszany do karabinu, bez ekscytacji również. Jest szósty. Jest szósty, słuchajcie. Jest szósty skin elitarny. Szósty. Napiszmy sobie, że to jest szósty. Czy będzie Black Ice? Czy będzie Black Ice? Czy będzie Black Ice? Halo? Rainbow Six, ja cię błagam. Jednego Black Ice'a może być dla Jägera, może być dla Bandita, nie obraziłbym się wcale. Black Ice, Black Ice, Black... Naprawdę. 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 Słuchajcie, to jest, to jest prawdziwe. Naprawdę. Bekon. Bekon. To jest, czy ta gra jest poważna? Czy ta gra jest poważna? Czy to jest... <laughs> Kurwa. Ja nie wierzę po prostu. Jezus Maria. To nie, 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 nie. Niesamowita, niesamowita sprawa, niesamowita sprawa. Epicki skin Bekon. Tego jeszcze nie grali. Tego jeszcze nie grali. Epicki skin Bekon. You are kidding me. Uuu, to jest siódmy, słuchajcie, to jest siódmy skin. Siódemeczka, siódemeczka na pięćdziesiąt. To jeszcze też nie najgorzej w sumie. Boże święty, może nie bekon, może nie bekon, może nie bekon, proszę tylko nie bekon. Nie chcemy bekonu, nie, bekon już był, bekon już był. <laughs> Starczy. No dobra, może teraz. D M R, tak, D M, oby nie D M R, oby nie bekon, oby nie D M R, oby nie bekon, oby nie D M R. Szkielet. Kurwa. Niesa-, niesamowite są te epickie ozdoby, powiem wam szczerze i... <laughs> Czy ja wiem, czy to zasługuje na epickiej, epicką ozdobę? No nie w moim przypadku. Ja uważam, że to jest totalnie nie zasługuje na bycie epickie. Ten fioletowy kolor troszeczkę nie pasuje. <laughs> C'est pon, c'est pon, joli popon. Czemu zrobili mu bu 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 bu? B T!
P T.